Witam. Dzisiaj przyjechałem sobie do Niemiec. Będę robił vloga ogólnie przed świętami. Pewnie vloga zobaczycie dopiero po świętach. Przyjechałem tu odpocząć. Może jeżeli się uda, pojadę do Holandii, więc może sobie coś tam zapalimy, pogadamy. A teraz co? Chodzę, oglądam Stare Miasto, Nowe Miasto. W Niemczech byłem, ale tylko tam na chyba pół dnia albo na dzień, nie pamiętam już dokładnie. Bardzo mało czasu. A teraz wreszcie mam czas na to, aby obejrzeć. Fajne jest jakby wykończenie tych wszystkich budyneczków. No i oczywiście jedzenie dobre. Piwko wczoraj próbowałem, więc dzisiaj też pewnie jakieś wypijemy, zobaczycie. Cokolwiek będzie ciekawego, to po prostu będę wam pokazywał. Bo pewnie nie wszyscy byliście w Niemczech, a dużo osób też pisze do mnie i prosi o jakieś vlogi właśnie z różnych państw. No to będę sobie zwiedzał, co tylko będę mógł. To jest jakby piwnica zamkowa, czyli knajpa zrobiona w 1650 roku, odnowiona w 2006. Zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda. Bardzo fajnie mi się tu podoba, to są właśnie takie moje klimaty. Te ptaszki jak fajnie świerkają. Hmm? Ładna katedra, no. Teraz będę zapalał sobie świeczkę, bo to jest katedra z 910 roku. Widzieliście przed chwilą obraz, bądź taki mural na murze. Jest tak stary po prostu, że już go prawie nie widać. Są też miejsca, gdzie są poodnawiane piękne rzeczy. 910 rok, no to wyobraźcie sobie, ile to ma lat. Ponad 1000 lat. Katedra naprawdę robi wrażenie, jakby się zobaczyło na żywo, ale powiem wam, że po pierwsze kolos, po drugie, no kurczę, wykończenia i zdobienia są tak ładnie zrobione, że jestem w szoku. Widać, że to wszystko takie stare, nie? Nie mogę mówić za głośno, bo to chyba normalne, że ludzie się później będą na mnie patrzeć dziwnie.
Wszystko dość stare naprawdę. I zobaczcie na te wykończenia u góry. Też są tak stare, że ich prawie nie widać. <clears throat> Zobaczcie. Wszystko ręcznie robione, oni teraz to odrestaurowują, ale jakby nie było, no trochę czasu musi to zająć. Mówię cicho, powtarzam jeszcze raz dlatego, ponieważ no jakby nie było, to kościół, katedra, tak. Jeszcze jedno, co mi się podoba w Niemczech, to jak macie butelkę, prawda, plastikową, tutaj jest taki specjalny kod. Możecie sobie iść, oddajecie w sklepie taką butelkę i dostajesz 25 centów za butelkę, czyli tak jak u nas w Polsce, powiedzmy, byście dostali złotówkę za butelkę plastikową, więc zobaczcie, jak można rozwikłać problem butelek plastikowych, które leżą u nas w Polsce, powiedzmy, niech dadzą nawet 50 groszy za butelkę, czy nawet 25 groszy. Nie wierzę w to, że ludzie, którzy nie mają pieniędzy, co zbierają puszki bądź jakiś złom, czy coś takiego, nie będą zbierać butelek, nie będą tego oddawali.
Halo, cześć, nazywam się Rajmund. Pochodzę z Polski, mieszkam tutaj już 25 lat w Limburgu. No i Norbert Dresik poprosił mnie po prostu, żebym oprowadził i trochę o mieście swoim powiedział. No, tyle ile będę mógł, to bardzo chętnie opowiem.
Tyle opowiem. Opowiedz, gdzie jesteśmy teraz.
Teraz jesteśmy przed najstarszą piekarnią w Limburgu. Z roku nie wiem teraz którego, ale ich zaletą, czy może takim specyfikiem jest to, że robią tutaj ręczne wypieki, figurki, które można kupić i po prostu to jest wszystko raczej rzemiosło, po prostu piekarnia rzemiosło.
Wszystko tak naprawdę można kupić.
No, także tutaj jest, tak, i to jest, o, Kunst oznacza
I teraz pokażemy to. Kunst, a rzemiosło.
rzemiosło. O.
I taki smerf fajny, nie? W ogóle ładne te rzeczy mają.
Mhm.
A tam takie.
Für Schnitt, Schnitt, Schnitt.
Fajne to wszystko.
Schnitt, der Herr Schnitt.
Możesz nie, Ja, das
Der Herr Schnitt, genau. Bitteschön.
Wszystko ręcznie robione.
Tak.
O kurczę. Nawet krab taki.
Da kommt noch was dazu bei Ihnen?
No, mamy tutaj napisane nawet kredą na, jak to się mówi, białe na czarnym, że ta piekarnia ma dokładnie 333 lata. No więc trochę już za sobą. Doświadczenia w pieczeniu bułek i chleba na pewno mają.
No, troszkę mają.
Tak.
No i co może robić warszawski dresik w Niemczech? Oczywiście robię grilla, piję piwo z kolą, które jest najlepsze. Co prawda dzisiaj dopiero się dowiedziałem, pyszne. No i super grill, nie będę go reklamował, bo nawet nie wiem, jak się nazywa, ale zaraz będziemy sobie jedli karkóweczkę, jakąś tutaj mamy kiełbaskę białą. No i widzicie, jak ja się czuję. 25 stopni, piękne widoki i tak powinno wyglądać moje życie przynajmniej. No, chciałbym w Polsce, ale chyba raczej w Niemczech jest lepiej, jak dla mnie, przynajmniej na razie. Jesteśmy we Frankfurcie, w Palmen Garden, jakoś tak. Będziemy oglądać sobie palmy i jestem ciekawy, jak bardzo to jest duże, bo w Gliwicach już byłem i no tam fajnie było, ładnie. Tu widzę, że dość ciekawych, dużo fajnych roślin rośnie. Wygląda trochę jak szczotka. Palmen Garden. Tu się czuję po prostu jak w dżungli. O, macie tutaj palmę z Tasmanii od diabła tasmańskiego, to prawie tak jak ode mnie. W jednym miejscu czuję się jak Tarzan, a w drugim prawie jak w niebie. Tak sobie właśnie wyobrażam, że wygląda niebo. Wszędzie rosną piękne kwiaty, jest piękny zapach. <clears throat> Mnie jeszcze trochę choroba trzyma, jak słyszycie, ale już jest coraz lepiej. No po prostu to jest nie do opisania. Zobaczcie, co się z tyłu za mną dzieje. I jak ja mam nie nagrywać takich vlogów, żebym wam pokazywać takie rzeczy? No muszę nagrywać i muszę wam pokazywać, bo to jest po prostu nie do opisania. Trzeba robić tego jak najwięcej. Wszędzie, gdzie będę, będę wam robił vlogi, nagrywał, abyście zobaczyli, jak potrafi być piękne życie. Spełniam marzenia. A wydaje mi się, że marzenia są najważniejsze. Oczywiście zdrowie, rodzina, bliska rodzina. Po pijaku za chusteczkę bym tu nie wszedł.
Jesteśmy teraz w lasach deszczowych, jakby takich. Czyli palmy takie deszczowe, jakieś baobaby, nie baobaby, to jest piękne. To chyba każdy wie, co to jest. Oczywiście bawełna. Ciuchy możemy z tego robić. Jeszcze raz wam pokażę. Mały krzaczek. Chciałbym wam pokazać fajne rzeczy, które tutaj rosną. Ananas. Malutki. A tam mamy kakaowce tylko. Później zrobię przebitkę, żebyście to widzieli. Po prostu chyba z całego świata są tutaj różne roślinki. Bardzo ciepło oczywiście. W Niemczech już się prawdziwa wiosna zaczęła, po 25 stopni. Chodzę sobie w krótkich spodenkach. Powiem wam, że normalnie czuję się jak już na jakichś wakacjach tropikalnych. Tulipany wokół mnie, palmy. Pięknie. Przed chwilą wiewiórkę ganiałem. Kaczka do mnie kwakała. O, widzę, jakieś też specyficzne jakieś te kaczki. Wszystko jest tak piękne. Czuję się jak w jakichś tropikach. Wodospady, żółwie, kurczę, zieleń. Wszystko rozkwitnięte, kwiaty. Magnolie, nie magnolie, po prostu dużo polskich kwiatów też. Ale też jakieś Brazylii, nie Brazylii. Zobaczcie. Jestem ciekawy, czy uchwyci trochę, ale pokażę wam z daleka żółwie, jak się wygrzewają na kawałku drzewa. Nie wiem, patrzcie, jestem ciekawy, czy zobaczycie to, mam nadzieję, że tak. I obok jest taki piękny wodospad. W tej wodzie właśnie, jak zobaczyliście, pływają około 10-kilowe nawet karpie. Normalnie sobie pływacie łódką i rowerkiem, a koło was przepływa karp taki 10-5 kilowy. No i mam nadzieję, że podobało wam się To wszystko, co ja zobaczyłem, czyli spełnienie kolejnych marzeń, oglądanie jak najwięcej terenów, jak najwięcej państw, miast. Wszystko jest naprawdę bardzo piękne i mam nadzieję, że będę mógł zwiedzać, oglądać wszystko coraz więcej i wam więcej pokazywać. A tak naprawdę prosimy was o to, abyście wbijali do mnie na Instagram Warszawski Dresik. Oczywiście zostawili suba oraz łapeczkę w górę, jeżeli wam się podobało. Jeżeli wam się nie podobało, też łapeczkę w górę. I co? I zapraszam na kolejne materiały, bądź vlogi, reportaże. Dzięki za ten odbiór, który mam od was, bo naprawdę widzę, że ogląda was coraz więcej mnie i mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Zrobimy taką jedną wielką, można powiedzieć, rodzinę i będziemy sobie zwiedzać, oglądać. A jak na razie muszę uciekać, bo niedługo wybieram się do Amsterdamu. Pozdrawiam. Warszawski Dresik.